Cześć moi drodzy, ja jestem Atreu, witam was w kolejnym odcinku z Asasyna. To się nagrywa, nagrywa się. No i zaczniemy sobie tutaj od zadania pobocznego, tajemnicze morderstwo gdzieś tutaj w Wersalu. Także trzeba tutaj wlazować. Dobra, i trzeba otworzyć sobie drzwiczki. Także tutaj trzeba mieć dość mocno, to jest spotkanie z gry w ogóle, bo trzeci poziom trzeba otworzyć zamka. Także. No szybko, szybko tego nie zrobimy. To jest czerwony duch, który lje. Dokładnie. Rozwikłaj sprawę tajemniczego morderstwa w ośrodku władzy. Dobra, co my tu mamy? To tylko poznika. Ciało dyrektora, dobra. Obywatelu Bidon, proszę przyjąć zaproszenie na prywatne soirée, które odbędzie się w naszym domu z głębokim szacunkiem Friedrich Glück. Zaproszenie dla niego. List miłosny. Moje droższy Bidonie, Bidon, nie będzie Bidon. Możesz sobie wyobrazić, w jakich emocjach pisze, mój mąż odkrył nasz związek, jest wściekły i gniewie grozi, że cię zabije. Och. Pani Glück. O, proszę bardzo. Też pani Glück. A to czytałem. Ten na stole trzeba zebrać. Osobisty list. Szanowny dyrektorze finansowy, te wydarzenia i zjawy niewątpliwie wywołały u pana ogromne napięcie. Radca Legol. Okej. Straszne malowidło przedstawiające czerwonego ducha, który nawiedział Tuileries. O! Syfon wentylacyjny. Wygląda syfon zupełnie niepodobny do innych tego typu. Chyba ktoś tutaj kręcił coś. Gazeta. Zakreślono niewielkie ogłoszenie. Jakie ogłoszenie? Wiem, że zebrane. Wielbicieli gry w karty. Okej. Rejestr bankowy. Na bankowym koncie Bidona widać kilka dużych wpłat. Teraz jest puste. Dobra. Cholery rzeczy widzę. No. Fiolki. Na fiolki jakiś cuchnący płyn. To jest od cholery rzeczy to jest, widzę.
I've actually overheard many very ghostly noises, and even the ghost speaking. Through that very door, Baudouin alone in the room, and the ghost speaking with a terrifying accent. I've heard this several times.
Halo, mikrofon. A ktoś był i gadał z nim z dziwnym akcentem. Halo, mikrofon. Okej.
We just now heard a shot. We all ran to find out what happened. I believe it was the Red Ghost.
Tak, no.
A few nights ago, I saw the ghost myself. I turned a corner and saw him disappear right through this door. Dressed in red with an unutterably horrific expression.
Mogę sługi oskarżyć, chyba bez sensu to jest.
The legend must be true. Long ago, a Bavarian murderer was executed nearby, and his red ghost has haunted this palace to this day. Have you seen the painting? It appeared from nowhere just yesterday.
Jakie malunki? A. Jaki na ścianie? Znaczy napisane prawdopodobnie krwią, bidą, wiem, że z jakiejś zło kryje się w twoim sercu, to koniec, twój koniec jest bliski. Gornie.
My name is Legal, counselor to Director of Finance Baudouin. He locked himself in his office well over a day ago.
Kurwa.
For some weeks he's been in a state of agitation. It's very sad that it ended this way.
Dobra, co my tutaj mamy? Dom radcy, dawaj. Pięknie, pięknie skaczesz. Ten strój normalnie asasyński, taki z pierwszej epoki, o kurde. Z tymi nożami na plecach jeszcze, których nie można używać. O, znaczy to jest wyżej, no tak, fantastycznie. Ach, to jest ten dom, to się przechodzi przez ten. Przez sufit. Trafił drabinę, dobra, trafił.
Czemu tam? Ja wiem, kto jest mordercą, ale wiecie, nie ma co ten. Dom radcy drzewo genealogiczne. Legal jest bezpośrednim potomkiem Jonasa Mecega. Nie wiem, kim jest Mecek. Obywatel de Gaulle, niniejsze pismo potwierdza naszą rozmowę. Bliższe jako oficer obywatela Bidona, rozumiemy, że i jeśli i gdy zajmowany dyrektor zwolniony, pan jako radca. O, to już widzę, pan Legol tutaj chrapkę miał na posadę. Pan radca Legol, to działem. Pan Bidon. Dobra, pan Bidon, pan Legol. Dobra, idziemy pana Legola. Pan Legolas, dobra. Pięknie. To normalny, buduje sobie drabinę w domu. Moment. Dobra, momencik. Zaraz wrócę. I wróciłem. Witam serdecznie po krótkiej przerwie. Lecimy po la kogoś tam, zapomniałem, jak się nazywał. La Gul. No ładnie. Wiedźmin by się zabił, skacząc z pierwszego piętra. Super gra. Dobra. W ogóle za niedługo będę musiał odpalić, znaczy odpalić. Zrobię filmik w sumie. Odnośnie gier, które by tutaj wrzucić na kolejny odcinek, znaczy na kolejną serię, bo ta się zaraz będzie kończyć. Ty chciałeś innego posadę mieć.
My name is Legal, counselor to Director of Finance Baudouin. He locked himself in his office well over a day. He was a weak man. I'd make a far superior Director of Finance. It was for the good of the country.
No, elegancko, elegancko. No, także jeden wpadł. No i trzeba będzie zrobić chyba jakiś filmik. No, może. I będzie oczywiście... Znaczy, po tej serii wrzucę jakąś taką krótką serię, myślę, na tydzień czy dwa.
For God's sake, he killed himself. Why am I here?
Na tydzień czy dwa i w tym czasie będzie głosowanie <coughs> na YouTube.
I'm not altogether certain it wasn't a ghost, but someone has to be brought to trial. Take what you like.
Na YouTube będzie... Na YouTube będzie oczywiście w społeczności ankietka wisiała i zobaczymy.
Follow up on what you found. You'll get there.
Gustowny pistolet. Co to jest za gustowny pistolet?
Nie to. Pistolero. Solidny, gustowny. Dobra. To mamy już tutaj w sumie tak, zrobione. Tutaj trzeba się zacząć bawić. Okej. Chodźmy tu. Mamy zadanko. Romantyczny spacer. Proszę bardzo. Także tak lecimy z Bonaparte. Gdzie to jest? A tu jest. Na milimetr tylko to gargulca przeleciał bardzo ładnie. Calculated. Albo kalkulatoret. No tak też można skakać 38 metrów.
Arnaud, a small favor.
Oczyść drogę, zapewnię Polony Józefinie uroczy spacer.
This is damned awkward, but I promised Bonaparte, damn him. Seems a lady has caught his eye. What the deuce is her name?
O, pan Dumas.
Juliette? Josephine! He wants to take a romantic stroll, but the royalists are after.
To jest ten pan sam Dumas, który napisał książkę?
Bonaparte is to meet her just south of the Palais Bourbon. I need you to clear out any royalists in their path.
Dobrze. To czyścimy drogę z royalistów. Może kupię zakupy, chociaż chyba mam. No prawie. I w nerę, dobrze. Mam tam zejść na dół, czy co?
I'm flattered that you wish to meet. May I inquire, what is your rank?
Captain. Captain for now. I have prospects.
Dobra, chyba nie mogę tam za specjalnie.
Dobra.
He's gonna talk. Got you! You will suffer. You should have fought with all your aristo friends, traitor!
Też spada, chłopaki. Bawcie się.
Soon you'll be promoted.
Siema.
Dancing away! Why? I only want to cave your bloody head in!
Siema. Po waszej stronie jestem, chłopaki. Dobra. Cześć na pole. <laughs> Już spadam. Dobra, spadamy na górę. Nie wiem, czy to spadamy na górę jest tutaj dobrym określeniem. Oni się w ogóle nie przejmują, tutaj trupy leżą. A po co, a dlaczego, a komu to potrzebne? Szybciej tam, ja nie mam czasu, ja nie mam całego dnia tutaj za wami chodzić.
Well, this has been... You...
Yes, it has, hasn't it?
It's just that you're... Those large, luminous... Those...
I
Yes, they are bewitching. I can barely breathe, talk, think. We must meet again.
Oh, yes, perhaps. Well,
Ta, fantastyczne, bardzo ładne zagranie, panie Bonaparte. Bardzo ładne.
I think that went pretty well.
No, no, no. A, będzie 50 wpadło, fajnie. Minimalnym kosztem. Dalej mamy tutaj zimny trup, kolejne szybkie zadanie. I tutaj mamy kolejne morderstwo szczypta trucizny. Lecimy. Powinno się udać jeszcze tamto morderstwo ogarnąć. Stary, za późno. 26. 28 60, fajnie. Także wracając, mam już parę pomysłów, jakie gry tu rzucić. Trochę starych, trochę nowych, może nawet się uda zrobić jedną premierę. A to zobaczymy, co powiecie. Także zachęcam do oglądania kanału, bo niedługo się pojawi, jak skończymy z tą serię, się pojawi film i ankietka od razu.
Quand Chrysalle dit à
No. Fantastyczne zadanie, naprawdę.
A word, brother?
Może, a to może potem. Chodźmy tu. Szczypta trucizny.
Il doit faire partie d'une troupe.
Dobra. Zwykła zagadka o trudnej kobiety. Jeśli teraz się pojawią wszystkie pop-upy, jakie muszą wyskoczyć. Zwłoki kobiety, dobrze ubrana, bardzo blada, wiek około 45 lat, nie wiadomo dokładnie jak zmarła, ma wytrzeszczone oczy, wygląda, jakby się dusiła. Nie, trucizna, no przecież, halo. Kałuża w wymiocie i krwi, jakby ofiara wypluła z siebie wnętrzności. No to już na pewno trucizna.
Pusta damska portmonetka przez wyhaftowane złote liście wygląda dość drogo. W środku jest jedynie zmięty rachunek z adresem kupca. Okej. Obok zwłok mężczyzny leży szklana butelka ze śladem jakiegoś czarnego płynu, nie ma na niej etykiety. Niezidentyfikowany martwy mężczyzna wyglądający na bezdomnego, jego odzież jest zaniedbana, cuchnie alkoholem, zwłoki nie są na tyle świeże, że jeszcze nie zaczęły się rozkładać. Widać żadnych przyczyn zgonu poza wytrzeszczonymi oczyma. Czują ludzi. Krople dziwnego czarnego płynu śmierdzi jak nieprzyjemne lekarstwo. Dobra, mamy truciznę, moi drodzy. Chodźmy tam.
Il doit chercher à impressionner une
Aptekarz. Dokładnie taka sama butelka została znaleziona w miejscu zbrodni, tyle że ta jest zalakowana, ciężko stwierdzić, jaki kolor ma zawartość. Toniki lekarstwa. Szeroki wybór toników lekarstw. Portmonetki. Dużo portmonetek na sprzedaż, ale w większości są dość drogie. Okej. Takie same liście.
The purse belonged to my boss, Madame Baudry, and she hasn't come into work yet.
Baudry.
But the bottle, we sell plenty of tonic, but without the label, I can't tell you. Our chemist, Nicholas, would know if it's ours, or you could talk to Samuel Marron, the apothecary. He sells the same tonic. I'll write you their addresses. Just don't tell Madame Baudry. Her and Samuel, I'd say hateful would be a mild way to sum up their relationship.
Pan Samuel, dobra, już mamy trop. Nie lubią się z panem Samuelem. To jest chyba stragan aptekarski. Idziemy od razu do pana Samuela. Jak się nie lubią, to ja bym stał na pana Samuela, bo trzeba szybko robić.
Enough of your shouting. You need to calm down, you raving you.
Dobra. Panie Samuelu, jest pan winny. Ja już wam to mówię, oczywiście wiem, kto jest winny. To czemu miałbym nie wiedzieć? Jestem mistrzem detektyw. Chłopaki. Była skrzynka, dobra. Czego tutaj stoją?
Dobra. Dobra, panie aptekarz, ja pana skarżam. Tak się nie lubicie, konkurencja i te sprawy. Łodzie sztuczek do robienia składników, silna woń lekarstwa. Toniki lecznicze. Wszystkie butelki na starannie, silna woń leczniczych ziół i mikstur. Zapasy. Poza butelki, dzbanki, garnuszki, wszystko, czego chemik potrzebuje. Księgi o chemii.
That's not my tonic. You see the cork there? I always mark mine when counting stock. No mark means it's Madame Baudry. Wretched merchant dilutes her tonics with all sorts of chemicals to keep her prices down. It's putting me out of business. You take too much of that poison and you'll be a dead man.
To już myślę, że... Halo, czy to jest ten sam? Tak, panie Maran.
That's not my tonic.
Jąkasz się.
You see the cork there? So I did it!
Ja.
But how many lives did I save from her vile poison?
Konkurencja, tańsze zamienniki leków. To jest biznes, nie? Lekarz ci przepisuje, bo ma pan brać taki lek, bo pan uratuje życie, a ty do apteki kupujesz tańszy zamiennik, bo jest tańszy. A mówią, że tak samo działa.
I was protecting the citizens of Paris.
Jakby tak samo działało, to by nie było tańszych zamienników.
That woman deserved a taste of her own poison.
No, kolegów pan ma, widzę.
You're lucky you weren't poisoned yourself.
You don't want to annoy me, citizen.
Take a weapon.
Dobra, <laughs> 2,5, kurde. Co mi dasz?
Having trouble? It's a tough one, isn't it?
Koserka. Korseka, przepraszam bardzo. Korseka. Co to kuźwa jest korseka? To jest jednoręczna broń. Kordelarz, nie ma. Nie arno. Druga, katana, miecz, nie, bułat, kordelarz, Morgan, Gladius. Nie tu, to w drzewcowej może jest.
Ach, Korseka, takie coś. Broń popularna w Europie okresu renesansu, grot tworzy długi szpikulec, a dwa boczne ostrza. No fajnie. Cieszę się.
Shady characters mixed up in this one, eh?
Łach, kurde. Noc, deszcz, mgła. Fantastyczne.
How are you, my friend?
Dobra. Halo, zakupy. Dobra. Jeszcze drugie tyle muszę zrobić. Chyba zdążę zrobić jeszcze to zadanie. Sygnał do oficera Murata. Zagwoździć armaty trzeba. O kurde. Kmicic. Kmicic i armaty Szwedów. Tak było. Tak było. Był Kmicic, armaty Szwedów. Tak było. Na szybkości. Tak. Odcinek pełen normalnie, powiem wam, odniesień do popkultury. Kmicic, tańsze zamienniki leków. Jezus Maria. Złaś! Urwij se ręce, ale zejdź, jak człowiek. Chociaż mam 20, tam było 7, tam 27 minut. To tu zakończymy tak, że posklejam sobie ten odcinek. O. 31. Jeszcze przebiegnę, tak mi będzie wyrzuci. A ja mam pieniędzy tak w ogóle. Odbierzmy sobie pieniądze na koniec. Będę się sobie skleić. Szybko mi mieli ten procesor, muszę kupić nowy, kurde, nie mam pieniędzy. Nie robię live'ów, nie daję donate'ów. Chcę zacząć, na Twitcha się przeniosę. Tak. Taki mam plan. Kafo mnie przekonał, cześć Kafo, żeby iść na Twitcha. Bo tam tak, by fajniej będzie coś. O. Prawie cały.
Ah, full purse again.
Dobra, moi drodzy, w tym odcinku ciętym to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. A my widzimy się w kolejnym materiale. Dziękuję. Pa, pa.